So this is pure sacred Ganges water, and this is
Siemano, witam was serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski, kolejny dzień w Rishikeshu. Zaczynamy od śniadania. Wyjechałem skuterkiem, żeby zjeść coś na śniadanie i dostałem właśnie wiadomość, słuchajcie, taką rządową, taki alert, można powiedzieć, na telefon, że dzisiaj przez 24 godziny będą bardzo solidne deszcze tutaj w mojej okolicy. Miałem jechać jakieś 2 godziny stąd na wodospad, ale najprawdopodobniej to nie jest najmądrzejsza opcja, bo nie wiem, czy wiecie, ale w takich klimatach czysto tropikalnych deszcze to nie są żarty, to nie jest tak, że popada, tylko czasami jeżeli będzie padało, to faktycznie mogą być srogie powodzie, tak jak widzieliście na przykład ostatnio w Pakistanie, więc na chwilę obecną wstrzymamy się i będziemy robić atrakcje na miejscu, a to sobie krowa stanęła na ulicy i ma wyłożone i nigdzie się nie rusza. Na śniadanie przyszła sobie. <laughs> Zaraz będzie skubać sobie te samosy. Co, mordeczko? Słuchajcie, nie wiem, czy to widać, jestem na drugim śniadaniu. Takie to są przyprawy mocne, że aż normalnie łzy mi lecą. Wow, jest kosmos. Jemy, słuchajcie, trochę kropi, także zabieram was na wodospady, moi drodzy, dzisiaj tutaj pod Rishikeshem. Dzisiaj zdecydowanie przyjemniejsza trasa jak w dniu wczorajszym, ponieważ jedziemy gdzieś jakimiś obrzeżami na wodospad, który powinien znajdować się gdzieś tam z tyłu. Bardzo wąskie uliczki. Jak jadą dwa samochody, to jest problem, ale póki co zobaczcie, jest Bardzo spoko, nie ma ruchu, więc się jeździ na pewno lepiej. Mówię, trzeba uważać, dobrze jest skupić się na tej jeździe, bo to nie ma żartów, moi drodzy. Chowam telefon, sobie to dojechać bezpiecznie i widzimy się już na górze, na wodospadzie. Chciałbym sobie popływać. No niemalże docieramy. Wydaje mi się, że to jest tutaj jeszcze trochę wyżej chyba. Tutaj już motorem raczej nie wjadę. Powiem wam tak. Teoretycznie dobry pomysł jazdy motocyklem, skuterem, bo jest szybciej, ale droga jest mokra, jest ślisko. Tam dwa samochody się zblokowały troszkę, więc mało wygodnie, no ale ważne, że idzie to ogarnąć. Tu zobaczcie, ktoś jedzie skuterkiem nawet, więc do zrobienia, moi drodzy. Dzisiaj jeszcze troszkę o Indiach, o ludziach, o kulturze. Jak to wygląda na miejscu, powiem wam tak. Jak tu przyjeżdżacie, musicie być pewni niektórych kwestii. Na przykład tutaj prawo, słuchajcie, silniejszego, większego obowiązuje cały czas, czyli na przykład na drodze, jeżeli macie mały skuterek, jak ktoś idzie autem, to ten, co ma większe auto, z reguły ma pierwszeństwo, słuchajcie. Mryga się światłami, się mówi, zawijaj z drogi, bo cię rozjadę. Kwestia numer dwa. Stoicie na przykład w kolejce po, nie wiem, zamówić żarcie albo kupić bilet. Ja miałem taką sytuację pierwszego dnia. Stoję sobie w kasie, jestem pierwszy w kolejce, podchodzi gość i kładzie pieniądze, a stoi za mną. Ja mówię do niego, ziomuś, zabrałem te pieniądze, mówię, zawijaj, tam z tyłu jest kolejka. Podchodzi drugi, robi to samo. Co z tego, że ja czekam pierwszy w kolejce? On przyszedł i pierwszy położył pieniądze. I ci ludzie obsłużą tego pierwszego, który dał siano, więc to jest specyficzne. Z żarciem jest to samo. Stoicie w knajpie albo w jakimś street foodzie, chcecie coś zamówić, czekacie 5 minut, podchodzi ktoś inny, daje siano i on jest obsługiwany. Chyba dobrze idę. W sumie mogłem tutaj wjechać. Tam stały jakieś skuterki, więc postawiłem swój również, ale mały spacer, moi drodzy, dla zdrowia. Tutaj jest Secret Waterfall, moi drodzy. Wodospad tutaj w Rishikeshu. Zobaczcie, jest kilka osób nawet. I też minąłem kilku turystów po drodze. Więc tutaj raczej się przychodzi. No zobaczcie, ale spodziewałem się czegoś większego, jak tylko coś takiego.
Fajna, naprawdę frajda. Bardzo mało ludzi. Ci, co byli na szlaku, jeszcze tutaj nie przyszli. Chyba że poszli w inne miejsce. Moi drodzy, kilka ważnych kwestii chciałbym wam powiedzieć. Jestem w trasie od ponad miesiąca. Nigdy nie miałem tak czystej bani, jeżeli chodzi o wyświetlenia na YouTubie, jeżeli chodzi o zarobki, jeżeli chodzi o nagrywanie. Dlaczego? Po pierwsze, zmniejszyłem ilość vlogów i co się stało? Mam więcej wyświetleń, bo kurczę, nie ukrywam, że wcześniej musiałem robić vlogi codziennie, bo gdybym tego nie robił, w sensie obawiałem się, że jeżeli nie będę robił codziennie vlogów, to po prostu nie będę w stanie zarobić tyle pieniędzy, aby opłacić, słuchajcie, wiecie, wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Zaryzykowałem i okazało się, że wyświetlenia są większe, bo vlogów jest mniej, a wy oglądacie częściej, spędzacie więcej czasu nad odcinkami, co za tym idzie, dłuższy czas oglądania i lepiej płatne odcinki. Więc mówię, wcześniej się obawiałem, że jeżeli będę robił rzadziej, to policzyłem mniej więcej, ile zarabiam za jeden odcinek i stwierdziłem, że no nie starczy mi po prostu, żeby opłacić ZUS, podatki, dochodowy, słuchajcie, bilety lotnicze, ale okazało się, że warto, więc dzięki wam za regularne oglądanie, za, mówię, za komentarze, za lajki, bo te algorytmy robią swoje. Też nie ukrywam, że ten filmik z Białorusi nakręcił bardzo fajną spiralkę taką, że jest zdecydowanie więcej wyświetleń. Cieszy mnie to, dużo nowych widzów, to mnie też również cieszy. I mówię, ja odpoczywam, bo nie muszę codziennie iść nagrywać. Jak czasami pada deszcz, zawsze, słuchajcie, to trzeba było coś wymyślić, nakręcić jakiś tam odcinek. Teraz jak się nie nagra, no to nic się nie stanie. Dzisiaj zdecydowanie luźniej, ale będziemy tak robić. Jeden odcinek taki bardziej tematyczny, jak ostatnio o tym Gangesie. Teraz na przykład bardziej luźnie. Zobaczcie, jakie tam są chmury w tle. W sensie mgła, patrzcie. Powiem wam, no Indie są przepiękne. Mówię, góry, ocean, słuchajcie, jeziora, rzeki, no, ludzie, klimat, kuchnia. Naprawdę jest to wszystko, tylko trzeba po prostu jadąc tutaj. Hey, what's up?
Słuchajcie, jadąc tutaj trzeba po prostu być, mówię, świadomym tego, co wam mówiłem wcześniej, że no nie wiem, ktoś wam się może w kolejkę wpychać, ktoś może być dla was czasami arogancki. Musicie to kompletnie, słuchajcie, olewać, będąc w Indiach, a wyjazd będzie konkretny. No i wracam pomału na dół, pokazać wam troszkę smaczków tutaj w Rishikeshu. Patrzcie na to. Po drodze sobie tutaj człowiek atrakcję ma. No cały czas jakieś atrakcje, patrzcie. <laughs> Najpierw to, teraz słuchajcie, krowy sobie idą. Podjechałem sobie kawałek dalej, żeby pokazać wam, słuchajcie, jak to wygląda. Rzeka Ganges płynąca z gór pośród właśnie takich widoczków, słuchajcie, chmury, woda, powiem wam, no coś pięknego, naprawdę. Nie wiem, który też odcinek z rzędu mówię, że warto przyjeżdżać do Indii. Tam jest, słuchajcie, plaża i tak jak sobie powiedziałem, że wykąpię się w Gangesie 2 lata temu, niestety w Varanasi spękałem, bo woda była bardzo brudna. Tak tutaj chyba się przekonam. Niestety jak pada deszcz, to nie żarty i to, co mówię na samym początku, trzeba brać bardzo na poważnie wszystkie alerty, które są przekazywane. No bo mówię, to nie jest Polska, czy tam w Europie też ostatnio się działo dużo przykrych rzeczy, ale tutaj czasami jak po prostu popada, no to może być naprawdę groźnie i będąc w trasie, w górach, jeżeli będziecie pierwszy raz w krajach, które są egzotyczne, klimat jest często gorący, deszcze są bardzo obfite, takie widoczki mogą być częste. Osuwa się, słuchajcie, skała. Czasami zobaczcie, tutaj urywa się, spada wszystko. Nie wiem, czy pamiętacie, kto oglądał, ten wie, odcinek z Ekwadoru. Bardzo podobna trasa, słuchajcie, jechaliśmy autobusem i dosłownie minutę czy dwie przed nami osunęła się skarpa. No i słuchajcie, kamień zmiażdżył samochód, który jechał dosłownie minutę, dwie przed nami. Tak więc naprawdę bądźcie rozsądni w tym, co robicie podczas podróży, bo to nie ma żartów. Chciałbym powiedzieć, że tutaj się już jeździ inaczej, jest już niebezpieczniej, bo to nie jest miasto, auta jeżdżą szybciej. Tutaj nikt na nikogo nie patrzy, cały czas trąbią. O, jak słyszycie, więc tutaj mówię, trzeba bardzo, bardzo ostrożnie jechać. Mówię, jeden za drugim. Dość szybko jadą nawet, a droga śliska.
Powiem wam tylko tyle. Jestem jedynym typem, który tutaj wjechał sobie skuterkiem. No droga jest no cała rozpieprzona, mokra, skały. Zobaczcie, jak to kosmicznie wygląda. Organizowane są spływy. 2 dni temu mówili, że najprawdopodobniej nie będzie, ponieważ jest zbyt rwąca rzeka, słuchajcie. Zbyt mocny strumień. No ale ta plaża nazywa się, słuchajcie, Little Goa, czyli mała plaża Goa. I kilka słów na temat Gangesu, bo to jest chyba ważne, żeby <laughs> wam opowiedzieć. Tutaj, jak widzicie, rzeka Ganges, 2700 km długości, płynie w większości przez Indie aż do Bangladeszu i później wpada do Oceanu Indyjskiego. Zaczyna się mniej więcej w Himalajach, w części Nanda Devi, moi drodzy. Płynie tędy również przez Rishikesh. To jest ważne miejsce, jeżeli chodzi o rzekę. Dodatkowo jeszcze Varanasi, miejscowość, w której pali się ciała, zwłoki i no i później w tej miejscowości Varanasi wrzuca się te prochy do rzeki, które płyną dalej, więc niemalże tutaj ta rzeka jest najczystsza, bo zaczyna swój bieg 160 km mniej więcej stąd. No i płynie później przez te wszystkie duże miasta, gdzie są po prostu wrzucane wszelkiego rodzaju śmieci, są fabryki, więc później z każdym kilometrem ta rzeka jest bardziej brudna. No nic, mam takie mieszane uczucia, ale wskoczę. Moi drodzy, dlaczego ta rzeka jest taka ważna dla wyznawców hinduizmu? Jest to ucieleśnienie bogini Gangi, która zstąpiła na ziemię, słuchajcie, na włosy boga Siwy. I każde miasto, które jest ulokowane przy Gangesie, jest miastem świętym. Dlatego jeżeli udacie się do któregokolwiek z miast nad Gangesem, zobaczycie mnóstwo ludzi, mnóstwo pielgrzymów, osoby, które pragną się wykąpać, słuchajcie, oczyścić się ze wszystkiego. Nie wolno mówić źle na temat rzeki, bo podobno jeżeli się wypowiada źle, słuchajcie, rzeka wylewa. Rzeka się gniewa na ludzi i niestety później wylewa i są problemy. Tak więc nie powinno się mówić źle na temat rzeki, na temat Gangesu. Wypada się po prostu tutaj wykąpać, poczuć to. Tam jest pan, który oczyszcza chyba przed wejściem do rzeki. Zaraz zapytamy. Tutaj jeszcze chłopaki zadzwonili, krzyknęli, żebym wpadł sobie zrobić zdjęcie z nimi. Karabiny są, słuchajcie, naładowane. Chciałem zapytać troszkę na temat rytuałów, ale nie wyjaśnili mi tak, jakbym chciał. Tak więc po prostu skoczę do rzeki. Słuchajcie, jestem jedynym typem, który się wykąpał w tym miejscu. Tam, jak widzieliście w poprzednim odcinku, gdzie się kąpią, tam dalej przy gacie, a tutaj niekoniecznie, tutaj bardziej ludzie wchodzą sobie robić zdjęciówki. Dziwne uczucie takie, słuchajcie, mocniejsze bicie serca, pomimo że jakiś nie jestem fanem rzeczy spirytuistycznych, kurczę, że to powiedziałem, spirytualnych, o, ten deseń, to jednak czuć taką, słuchajcie, taką, nie wiem, jakby dobrze, taką energię, słuchajcie, specyficzną tutaj w tym miejscu, mówię, gdzie z reguły takie rzeczy mnie średnio grzeją, to tutaj czuć naprawdę taką, no nie wiem, słuchajcie, no może sobie wkręcam w banie, ale wchodzicie i czujecie, słuchajcie, całym sobą tą rzekę. Ja nie wiem, jak to opisać, ale warto, mówię, nie kąpcie się w innych miejscach, wszystko, co idzie do góry od Rishikeshu na północ, warto, bo jest czysto, płynąca prosto z Himalajów, dalej w dół, idzie przez miasta i już jest, słuchajcie, syf, już jest brudno. Ja pomału zawijam. Zobaczcie, tutaj gość wszedł do wody, nabrał, słuchajcie, wody z Gangesu. You close already. Słuchajcie, tutaj jest święta woda, moi drodzy, Gangesu.
I'll go once again and you can make a video. Don't worry, don't worry. It will look beautiful.
<laughs>
It will be memorable also. I'm Pramod.
Zobaczcie. Ooh, and you take back home?
<laughs> I'll once again go.
Zobaczcie.
Be there. Get ready.
Powiedział, że jeszcze raz nabierze wody, żeby zrobić wideo. Zobaczcie.
Święta woda Gangesu. Zobaczcie, jaki jest szczęśliwy. Powiedział, że zabierze do domu.
So this is pure sacred Ganges water, and this is mostly used for the worshipping our idols, the god, especially in India.
Yes.
And this is origination. So you won't find any kind of that gutter or something else drained inside the river.
Yes.
This is very pure as compared to other places in India.
Especially like Varanasi.
It travels almost 1,000 kilometers, 1,000 to getting discharged into Bay of Bengal.
2700. Yeah.
So, <laughs> thank you, thank you.
Thank you so much.
<laughs>
Pora wracać. Mam, mówię, cały czas jakieś takie dziwne uczucie. Nie wiem, możecie się śmiać, ale specyficzne uczucie, będąc przy Gangesie. Obiecałem sobie kiedyś, że się wykąpię. Wykąpałem. Jedziemy jeszcze chwilę porozmawiać z wami. Będę wam, kurczę, mówił, jak to wygląda. Zobaczcie, jaki to jest widok. Tu po lewej stronie jest jedna ze świątyń. Tam dalej jest wiszący most, słuchajcie, i Rishikesh. No zobaczcie, jak te miejsce magicznie wygląda. Pomału wracamy do hostelu, żeby coś przegryźć. Jeszcze jedna rzecz, o której wam nie powiedziałem, zapomniałem. Słuchajcie, no dron nie lata. Tutaj w Indiach jest lokalne prawo, które blokuje wszelkie możliwe połączenia do 15 metrów. Nie da się. Ja nie planuję, słuchajcie, jakoś, nie wiem, hakować przez program, bo widziałem w necie, że ludzie tak robią. Nie chciałbym ingerować w to, wiecie, w drona i tam oprogramowanie hakować po to tylko, żeby polecieć sobie, słuchajcie, w Indiach. Więc no szkoda, że nie polatam, bo tylko 15 metrów można lecieć, tak więc lipa. To dron, słuchajcie, od Piotrka Pająka dostałem w prezencie, dzięki Piotruś, żebym właśnie robił materiał, niestety lipa. Pojedziemy gdzieś, gdzie można. Moi drodzy, nie samym roti człowiek żyje, alu gobi, też klasyka indyjska, dodatkowo wszędzie tutaj, słuchajcie, czerwona cebula. Bardzo dobra. Ryż i alu gobi, które nie powinno być ostre.
Pyszne, słuchajcie. Póki co wegetariańsko, dodatkowo dowiedziałem się, że podobno w Rishikeshu tylko i wyłącznie je się wege opcje. Na myśli miałem to, że tutaj w Rishikeshu w ogóle chyba nawet nie dostaniecie żadnych opcji mięsnych. Z tego, co mi się wydaje, to się tak powiedział, że tutaj w Rishikeshu nie można kupić mięsa w restauracji. Nie wiem, ile w tym prawdy. Wyobraźcie sobie, że teraz macie coś na balkonie. O, tak teraz. Cyk, ciapcia rapcia, słuchajcie, już zawinięte. To ogólnie wszystko kradną, na kolejna biegnie, patrzcie. Skoczyła już na balkon. Chodzą sobie normalnie, patrzcie, do resortu. Cyk na górę. I kradną ciuchy, jedzenie. Wszystko, co można zawinąć. Wodę. Jeszcze jedno wieczorne wyjście. A tutaj w mieście. Zobaczcie, co się dzieje. Ogólnie sprawdzałem Tinderka i powiem wam, że jest średnio, bardzo mało turystek, a jak są jakieś takie hipiski, które mówię, to przyjeżdżają na jakieś roczne szkolenia jogi, więc raczej mnie to średnio interesuje. I jakieś tam ze dwie czy trzy lokalne. Z jedną mnie zmeczowało, ale nic nie wyszło. Tak więc tutaj raczej bez wariacji. Słuchaj, trzeci raz w Indiach i za każdym razem jest to samo. Wyszedłem, żeby zapytać firmy o rafting, która firma oferuje i ile za to biorą siana, żeby wiecie, wiedzieć, na czym stoję, bo najprawdopodobniej pojutrze będę jechał na rafting, a w kolejnym vlogu będę najprawdopodobniej jechał poza miasto tym skuterkiem się troszkę przejechać, zobaczyć, co słychać kawałek dalej poza Rishikeshem. Ale tak widzicie, cały czas jeżdżą duże autobusy, cały czas jeżdżą jeepy, więc to jest tak, mówię, trzeba uważać, trzeba być na pewno ostrożnym, jeżeli się jedzie. O, zobaczcie, tutaj się zawiesili. Ciężko, żeby przejechać, te uliczki są często wąskie. Tutaj stoi, zobaczcie, fura. O, zablokował drogę, ten już na niego drze mordę, więc tam już skutery. Śmiesznie. No i trąbią, no nie, bo to nie da się bez trąbienia, słuchajcie, nie ma jazdy. A jedę na ostatnią wieczorną herbatkę. O, zobaczcie.
How much?
10 rupees.
Rupees. Give me two, please.
Two?
Two, yes, please. Słuchajcie, słów kilka na zakończenie odcinka. Jestem bardzo świadomy tego, co zrobiłem. Chciałem skoczyć do Gangesu, słuchajcie, ta rzeka jest naprawdę czysta, słuchajcie, jak łza. A zobaczcie to zdjęcie teraz, które wam pokażę z Rishikeshu w zimę. Woda jest krystalicznie czysta. Dlaczego teraz wygląda na taką brudną, mętną? Ponieważ pada i spłukuje z gór po prostu ten cały piach, więc jestem bardzo świadomy tego, co zrobiłem, że wskoczyłem do Gangesu, czuję się dobrze. Poszedłem do domu, wykąpałem się, słuchajcie, żyję, nic się ze mną nie dzieje. Bardziej bym się martwił, słuchajcie, o tych, co ryby z Odry ostatnio jedli. Tak więc życzę wam dużo zdrówka, zostawcie subskrypcję, komentarz. Pozdrawiam, elo.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.